Mała retencja na obszarze nadleśnictwa Ruszów to jest temat bardzo głęboko zakorzeniony w historii, bo ta mała retencja, którą realizujecie tutaj od wielu, wielu lat, ona praktycznie ma również za zadanie przywrócenie ekosystemów, które tu kiedyś były, a obecnie zniknęły.
Tak, obszar, na którym zarządza Nadleśnictwo Ruszów, to są lasy położone na płaskim terenie nizinnym, gdzie odpływ wody zawsze był bardzo powolny, odpływ wody opadowej, powierzchniowej. I w związku z tym przez tysiąclecia wykształciły się zbiorowiska leśne mocno uwilgotnione, lasy bagienne, bory bagienne, wilgotne. No, w latach powojennych, w latach 60. głównie nastąpiły duże prace melioracyjne, które miały za zadanie udostępnić te obszary leśne, no, po to, żeby pozyskać drewno na potrzeby gospodarki narodowej w owych czasach. Głównie to były kopalnie, ale nie tylko. W związku z tym zostały zrobione na tym terenie potężne prace melioracyjne i po niewielu latach te wszystkie wilgotne zbiorowniska leśne zostały osuszone i pozmieniały się, zostały zdegradowane. I w tej chwili oprócz tych wszystkich celów, które stoją przed małą retencją nizinną, czyli tam zatrzymania w lesie, uwilgotnienia i tak dalej, u nas jednym z tych głównych celów jest również przywrócenie tych wilgotnych siedlisk, których potencjalnie mamy tu bardzo dużo, natomiast po tych wszystkich melioracjach, osuszeniach zostały w szczątkowych ilościach. To, co w tej chwili przez te ostatnie kilkanaście lat wybudowaliśmy, to są zbiorniki, które praktycznie są rozrzucone po terenie całego nadleśnictwa. Natomiast historycznie od ponad 200 lat mamy też tutaj około 190 hektarów stawów rybnych, które nadal są wykorzystywane do prowadzenia gospodarki rybnej. I to są oczywiście obiekty większe, bardziej skumulowane, ale to nie jest już retencja, tylko to jest po prostu przeznaczenie gospodarcze do hodowli ryb. Natomiast nasze zbiorniki te retencyjne, oczywiście z wykorzystaniem możliwości zasilania rowów nawadniających i tak dalej, ale są rozrzucone w miarę równo po całym terenie nadleśnictwa. Przy niektórych zbiornikach mamy ścieżki rowerowe, mamy jakieś miejsca wypoczynku postojowe przy tych ścieżkach pieszo-rowerowych. Oczywiście są to też elementy bardzo wzbogacające i urozmaicające krajobraz leśny.
Czy w ślad za budową tych zbiorników pójdzie zmiana ekosystemów tych tutaj terenów?
Ale oczywiście oprócz tego, że te wszystkie zbiorniki bezpośrednio wpływają na swoje najbliższe otoczenie poprzez uwilgotnienie, zmianę lokalnych warunków mikroklimatycznych, to są też miejscem powstawania nowych zbiorowisk roślinnych czy zwierzęcych.
Takie jak na przykład w lesie ryb nie ma, natomiast już w zbiornikach wodnych ryby, owady, różne rośliny wodne w swoich zbiorowiskach zaczynają występować, a z tym wiąże się też awifauna wodna. Mamy w tej chwili bardzo dużo bielika, kaczki, gęsi, różne inne gatunki związane z wodą. I to jest oczywiście szalona zmiana, jeśli chodzi o bioróżnorodność, o wzrost różnorodności gatunków i związana z tym cała bioróżnorodność wszystkich zbiorowisk roślinnych i zwierzęcych związanych z wodą.
Nadleśnictwo Złotoryja jest takim doskonałym przykładem górskiej retencji.
Weszliśmy w ten projekt dlatego, że jesteśmy dobrym przykładem, gdzie nie ma wody zretencjonowanej, natomiast poprzez to, że ukształtowanie terenu jest właśnie i górzyste, i pagórzyste, że się tak wyrażę, to ta woda szybko spływa przy nawalnych deszczach. Taka jest rola naszej retencji, żeby przechwycić to szybkie, duże, opadowe uderzenie wody.
No ale ukształtowanie tego terenu też wymusza zupełnie jakby inną infrastrukturę wodną. Tutaj nie możemy mówić o jakichś potężnych zbiornikach, o lustrze wody, powiedzmy mierzonym w hektarach.
Nie, to nie są, to są inne charaktery niż na nizinach. Tu są mniejsze zbiorniki na bądź przy potoku, które odbierają to co powiedziałem, pierwszą nawalną falę.
A jak dużo tych zbiorników mamy?
W pierwszym projektowaniu, to ono skończyło się w 2015 roku, zrobiliśmy, mówimy tutaj o zbiornikach retencyjnych typowo, to było 12 zbiorników. W drugim projektowaniu poszliśmy troszeczkę szerzej, zrobiliśmy dwa razy tyle, 25.
Wraz z tymi zbiornikami, czy budujecie również jakąś infrastrukturę towarzyszącą, jakieś śluzy, jazy?
Śluzy, jazy to są zbyt poważne, myślę, urządzenia na małą retencję, w ramach małej retencji. Natomiast bywało, że rzeka wezbrana czy potok, który naprawdę w czasach słonecznych nie wyglądał i w ogóle z kpiną na niego patrzono, w momencie nawalnego deszczu potrafił się stać dużą, rwącą rzeką i w związku z tym zabierał nam infrastrukturę drogową, więc elementem tego projektu było również zabudowywanie, naturalne zabudowywanie tego rodzaju cieków po to, żeby uniknąć tego rodzaju strat.
Ta ilość zbiorników zbudowanych tutaj w nadleśnictwie, ona wpływa z korzyścią na krajobraz?
To jest duża radość dla nawet mieszkańców, już nie mówiąc o tym, że łatwo zauważyć prawdziwość powiedzenia, że woda to życie. Te zbiorniki wypełniły się ptakami, gadami, płazami, już nie mówiąc o świecie owadów. Oczywiście nie wspomnę tutaj o radości, jaką sprawia to lokalnym mieszkańcom, dlatego że tej wody nie mamy w regionie dużo i jest to jakaś propozycja Udostępnienie tych zbiorników jest jakimś też atrakcją turystyczną.
Czyli nie tylko ta podstawowa funkcja polegająca na zatrzymaniu i zgromadzeniu wody, ale też znakomita funkcja krajobrazowa.
Ja powiem tutaj o efekcie synergii. To się naprawdę przeszło nasze oczekiwania, jeżeli chodzi o odbiór tego. To są, tak jak powiedziałem, każdy aspekt przyrody, od owada po człowieka, bardzo dobrze i z radością przyjął tą naszą pracę.
Panie nadleśniczy, w Nadleśnictwie Zdroje realizujecie od wielu lat projekt Małej retencji. Jest to o tyle charakterystyczne, że to jest nadleśnictwo położone w terenach górskich. Co okoliczności przyrody wymuszają na was podczas realizacji takiego projektu?
Rzeczywiście już retencja górska i program retencji górskiej drugi w tej chwili realizujemy, to już jest dobrych kilka lat i mamy pewne doświadczenie i rzeczywiście góry wymuszają na nas troszkę inne działania niż na nizinach, gdzie spodziewamy się dużych, rozległych zbiorników z dużą taflą wody. U nas to są zwykle niewielkie zbiorniki, wręcz oczka wodne, może większe, bo można spodziewać się, to nie są kałuże też, ale to są nieduże zbiorniki, często są to zbiorniki stare, zaniedbane, bo też przynajmniej w Zdrojach się tym to u nas charakteryzuje, że mamy wiele zbiorników przedwojennych, które zostały po prostu zapomniane, gdzieś zostały ślady po nich, jakieś zdjęcia stare. I my to odkrywamy, wyszukujemy, nasi pracownicy znajdują to i staramy się je odtworzyć. Także to są zwykle nieduże zbiorniki, one pełnią funkcje, wiadomo, retencyjne na pewno, natomiast oprócz tego spowalniają spływ wody, bo u nas wszędzie jest stromo i ta woda, kiedy się rozpędzi w strumieniu, czy spływa po drzewostanie, to ona niszczy, ona wyrywa, ona nanosi mnóstwo materiału i skalnego, i liści, i gałęzi. Natomiast te wszystkie zbiorniki powodują, że ta woda się zatrzymuje, ona wsiąka, nie spływa tak szybko, nie ucieka. No oczywiście one spełniają też inne role, bo u nas są też, no brakuje tych zbiorników generalnie w górach, bo u nas nie ma ogromnych stawów, nie ma jezior, także każdy zbiornik, jaki stworzymy, jest czymś dodatkowym, czymś bardzo cennym. One poprawiają mikroklimat też nasz lokalny, też służą nam czasami jako zbiorniki przeciwpożarowe, bo trzeba skądś tą wodę pobrać. Lasów mamy dużo, pożary się cały czas zdarzają i wtedy każdy taki nowy zbiorniczek jest zbiornikiem jednocześnie przeciwpożarowym. No to są też poidła dla zwierząt, bo tak jak mówię, tych zbiorników u nas nie ma. To wszystko, co tworzymy od już kilkunastu lat, to jest jakaś taka wartość dodana, która spowoduje, że tej wody będzie więcej, że ona zostanie i że ona będzie służyć. Tym bardziej, że mamy w planach kolejne działania. Nadchodzi trzecia edycja. Znowu zgłosiliśmy troszkę różnych zbiorników i mamy nadzieję, że uda nam się to wszystko zrealizować.
Wszystkie zbiorniki, wszystkie obiekty, bo to są nie tylko zbiorniki oczywiście, tych zbiorników jest trochę, to u nas w naszym rejonie, no, odwiedzanym przez rzesze turystów, to jest też taka rzecz dodatkowa, ciekawa, no wręcz tworzymy nowe atrakcje turystyczne. Część zbiorników jest zrealizowana właśnie przy szlakach turystycznych, gdzie ludzie przechodzą, mogą się zatrzymać. W kilku miejscach postawiliśmy kilka tablic informacyjnych, żeby też no, społeczeństwo wiedziało, po co my to robimy, po kiego grzyba leśnicy bawią się jeszcze w tą małą retencję. No, mają gospodarkę leśną, mają drzewo, mają dostarczać surowca i jeszcze budują zbiorniki. No to przecież nie jesteśmy wodami polskimi. Także taka informacja się przydaje i to rzeczywiście działa, ludzie są tym zainteresowani. Natomiast są to miejsca odpoczynku. Postawiliśmy wiaty turystyczne, miejsca, gdzie można przystanąć, można tam nieraz zapalić ognisko przy takim zbiorniku. To jest też ogromna funkcja rekreacyjna, bo jak powiedziałem, tych zbiorników nie ma. W upalny dzień, kiedy można posiedzieć czy w lesie, czy nawet poza lasem, gdzieś na skraju lasu, nad wodą, trochę się odprężyć, odsapnąć, to naprawdę jest coś, z czego widzę, że wszyscy korzystają i są z tego naprawdę zadowoleni.